Nami. Dziewczyny, to takie ekscytujące. Co nas czeka w tej rundzie? Myślę, że wam się spodoba. Dostaniecie całą masę żywych karaluchów. Spójrzcie tylko, jakie urocze. Co za ohyda. Przykro mi, ale i tak będziecie musiały je narysować. I to za pomocą małych nakładek na palce wyglądających jak rączki. Będzie wam się nimi bardzo wygodnie rysowało. Trochę nietypowo, ale wam się spodoba. Nie zapomnijcie, że macie tylko jedną minutę. Czas start! Nie chcę dostać karaluchów, ale muszę zademonstrować mój talent. Myślę, że wyjdzie mi bardzo ładnie. Mam nadzieję, bo inaczej nie będę miała od kogo przerysowywać. Kurczę, złamała mi się kredka. Czym teraz będę rysować? Wiem, mam temperówkę. Mam nadzieję, że mi pomoże. Super, teraz znowu mogę rysować. Co się dzieje z moją temperówką? O nie! Teraz jestem cała w opiłkach. Ale naostrzyłam kredkę. Muszę tylko zdmuchnąć śmieci z kartki, żebym mogła zacząć rysować. Gotowe. Ej, co ty sobie wyobrażasz? Teraz ja jestem cała w śmieciach. Nie martw się, pomogę ci się ich pozbyć. Dzięki. To bardzo miło z twojej strony. Nie będę się dłużej na ciebie gniewać. Co to jest? Skąd się wziął ten papier? Julie, przestań rzucać przedmiotami. Odczep się! Co za tupet! Nie rozumiesz, że przeszkadzasz mi w rysowaniu? Nie mogę ciągle przerywać swojej pracy. Dobra, sprzątnę te śmieci. Jaki piękny rysunek. Też go zabiorę. Ej, gdzie jest mój rysunek? Za chwilę challenge się skończy. Masz rację, wyzwanie dobiegło końca. Czas pokazać, co udało wam się narysować. Wita, mogłaś się bardziej postarać.
Could you please?
Dislike. Mila, gdzie jest twoja praca? To nie przejdzie. Na pewno nie wygrasz. Julie, rewelacja! Bardzo mi się podoba twój rysunek. Bo jest mój! Stop, dziewczyny, przestańcie się kłócić. Co się stało? Chociaż nie chcę zajmować się waszymi problemami. Mam wystarczająco dużo własnych. Mila, dostajesz karaluchy. Trzeba było się postarać. A, to straszne! Przecież się starałam. One pełzną. Spójrz na to. Co tam leży na dnie? Coś bardzo błyszczącego. To pierścionek z prawdziwym diamentem. Ojej, jakie ja mam szczęście. Tak, wygląda pięknie. Dziewczyny, tym razem czeka was jeszcze bardziej niezwykła nagroda. Lubicie owoce morza? Bo jedna z was dostanie tę oślizgłą, ale bardzo uroczą ośmiornicę. Żartujesz? Fu! A malować będziecie na szkle tymi farbami. Mam nadzieję, że dacie radę. Czas start!
Come on! Okay.
W dzieciństwie często malowałam w ten sposób, więc muszę wygrać. Kurczę, to wygląda jak jakaś plama, trzeba to wytrzeć. Jak można tak zepsuć pracę? Ja zaraz narysuję coś naprawdę fajnego. Może naszą nagrodą naprawdę jest straszna ośmiornica, ale nawet ją można narysować słodko i ładnie. Wychodzi mi całkiem fajnie.
Awesome!
Całkowicie zgadzam się z Milą. Ponadto im lepiej narysowana ośmiornica, tym mniejsze szanse na zdobycie prawdziwej. Kurczę, skończyła mi się niebieska farba. Mam nadzieję, że Mila nie będzie miała nic przeciwko, jeśli od niej pożyczę. Ej, nie rozumiem. Mogłabyś zapytać mnie o zgodę. Zobaczymy, jak ci się spodoba, gdy ta butelka farby będzie już na zawsze twoja. To genialne! O nie, co się dzieje? Jak mam to odkleić? Dobra, najpierw muszę dokończyć rysunek. Wita, ty co narysowałaś? Chyba coś bardzo przerażającego, to okropne! Takie teksty są bardzo niemiłe i nie na miejscu. Będę musiała dać ci nauczkę. Ciekawe, co powiesz na to. Nie, co ja teraz zrobię? Nie chcę ośmiornicy. Chociaż klej, którego użyłam do zrobienia żartu, może mi pomóc. To świetny pomysł. Dziewczyny, kończymy. Czas pochwalić się pracami.
Hey, come on!
Julie, no brawo, wyszło niesamowicie.
Awesome!
Wita, ale twój rysunek to jakiś koszmar. Niestety nie jest to dobra praca.
Gross!
Mila, po tobie też spodziewałem się więcej. W dodatku rozbiłaś szkło. Wkurzyłaś mnie. Myślę, że będzie sprawiedliwie, jeśli ośmiornica trafi do zawodników, którzy nie dbali o zasady challenge'u. Witaj, Mila, ośmiornica jest wasza. Tak jest, smacznego! A ja będę patrzeć i się śmiać. Możecie sobie jęczeć i tak musicie zjeść ośmiornicę. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie sądziłam, że jest aż tak niedobra. Teraz jeszcze bardziej boję się spróbować. To naprawdę ohydne. Julie, dlaczego się ze mnie nabijasz? Nie pozwolę na to. Wita proponuje pokazać Julie, kto się będzie śmiać ostatni. Popieram. Julie, łap! Co zrobiłyście? To obrzydliwe! Teraz mam macki we włosach.
Jesteście takie okrutne! Jak będzie wyglądała trzecia runda tego challenge'u? Tym razem poszczęściło się wam z nagrodą. Zobaczcie, jakiego uroczego pieska otrzyma jedna z was. I znów trzeba będzie malować czymś bardzo nietypowym. Zróbcie sobie taki makijaż, aby wyglądać jak ten słodki piesek. Macie dokładnie minutę. Czas start. Nie mogę przegrać. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z pieskiem. Ja też. Muszę się więc spieszyć. Wszystkie chciałybyśmy mieć takiego słodkiego przyjaciela. Już kiedyś robiłam taki makijaż. Nie sądziłam, że ta umiejętność mi się przyda. Dziewczynom idzie za dobrze, trzeba to naprawić. Ej, co ty zrobiłaś? Wszystko zepsułaś. Przepraszam, to nie moja wina. Wiesz co? A masz. Następnym razem odechce ci się mi przeszkadzać. Tak? W takim razie ty też oberwiesz. Mam nadzieję, że ci to wszystko spłynie z twarzy. Dlaczego tak bardzo mnie nie lubisz? Wyglądacie naprawdę strasznie, raczej jak jakieś upiory, a nie pieski. Tylko mnie nie dotykajcie. Czas się skończył. Kto zostanie właścicielem tego pieska? Wita, to okropne. Możesz dzieci straszyć. Mila, nie wyglądasz lepiej. Twój makijaż z pewnością nie jest taki straszny, ale nadal nie jest to uroczy piesek. Tylko praca Julie się nadaje. Gratuluję, masz nowego przyjaciela. Hurra, spójrzcie, jaki jest śliczny. Jaki słodki. No co tak patrzycie? Musiałam jakoś walczyć z konkurencją. Co to za zapach? O nie, uroczy piesek zostawił niezbyt uroczy prezent. Fu, co za ohyda. Czyli my mamy pieska, a ty masz to, co zostawił. Sprawiedliwość została wymierzona. Dziewczyny, w tej rundzie czeka na was przepiękna nagroda. Spójrzcie na ten cudowny naszyjnik. Dostanie go jedna z was.
Please.
A rysować będziecie tymi buteleczkami, które zawierają kolorowy klej z brokatem. Myślę, że będzie fajnie. Czas start. Zaczynajcie. Wiem na pewno, że to ja zostanę właścicielką tego naszyjnika. Dziewczynom taka luksusowa biżuteria nie pasuje. Jak w ogóle wycisnąć ten głupi klej? O nie, wszystko zniszczyłam. Jak mam się tego pozbyć? Może rozetrę to innym kolorem? Nie, nic nie działa. Co robić? Julie, to nie jest śmieszne. Zaraz oberwiesz. Dobra, nie dotykaj mnie, ja rysuję. I absolutnie nie mam pojęcia, jak narysować naszyjnik. Dziewczyny nie mogą go dostać. Mila, bez urazy, ale będziesz musiała poczuć na sobie moc tego kleju.
Wszystko idzie idealnie. Trzeba tylko dodać kilka kropel czerwonego kleju. Super. Co się dzieje? Dlaczego butelka przykleiła się do mojej ręki? Julie, czy to twoja sprawka? Moja? To Vita. Tak? Więc za chwilę się przekonasz, jak dobry jest ten klej. Ale nie na dłoni, a na twarzy. Proszę bardzo. Myślę, że nawet jej pasuje. Pomocy, zdejmijcie to ze mnie! O nie! Teraz nie czuję połowy twarzy! Muszę natychmiast przykleić brwi na miejsce. Mila, nie trzeba było ze mną zadzierać. Zaraz cię załatwię. Stop! Czas minął. Pokażcie, co narysowałyście. Wita, co za porażka. Znowu okropna praca. Tylko proszę się nie obrażać. Julie, twoja nie jest lepsza. Dziewczyny, co się z wami stało? Przecież umiecie rysować. Mila, dobrze, że chociaż ty mnie nie zawiodłaś. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że nagroda wędruje do Mili. Gratulacje! Wspaniale! Teraz będę najładniejszą dziewczyną w okolicy. Julie, też chcesz taki?
Okay.
Oczywiście, że chcesz. Ale i tak ci go nie dam. Ty kłamczucho. No to nikt go nie dostanie. Co ty zrobiłaś? Już czułam się jak księżniczka. To było takie piękne. Dziewczyny, szkoda, że nie widziałyście swoich kwaśnych min. Żaden naszyjnik tego nie naprawi. Jak tu pięknie! Zawsze chciałam wziąć udział w różowym challenge'u. Ciekawe, co kryje się pod pokrywką. Super! Kocham żelkowe misie. Idealne połączenie. Trzeba tylko wymyślić, jak go zjeść. Jest za twardy. Moje zęby sobie nie poradzą. To jakaś kpina. Ale chyba wiem, jak go zjem. Piła mi pomoże. A może poczęstujesz przyjaciółkę? Proszę. Nie, to mój miś. Siwuska. Ojej, ja też dostałam smakołyk. Właśnie miałam zamiar zjeść obiad. Nie ma nic lepszego niż makaron. Jest taki pyszny. Nigdy wcześniej nie próbowałam różowego makaronu. Czekaj, co tu się dzieje? Skąd się wzięła ta papryka? A, to ostry makaron! Pomocy! A! Trzeba coś pilnie zrobić. Chyba mam tu gdzieś gaśnicę. Teraz się przyda. Uratuję cię, przyjaciółko. Ojej! Nie wiedziałam, że bycie strażakiem jest tak traumatyczne. Kurczę, z mojego misia została tylko mokra plama.
Nie obrażaj się na mnie, nie chciałam. Lepiej łap trochę pianki. Co czeka nas tym razem? Czas się przekonać. Nie, nienawidzę cytryn. A ja z kolei mam czekoladową fontannę. Wszyscy ją kochają. Więc mnie będzie bardzo słodko i bardzo smacznie, nie to co tobie. Cytryna nie jest różowa, a dzisiejszy challenge jest różowy, więc nie będę tego jadła. Tadam! Nie dziękuj mi. To jedyna różowa cytryna na świecie, więc zjadaj ją szybko. Fu, co za kwasota! Ale jestem silna, więc dam sobie z nią radę. Mogę to zrobić. Wszystkim udowodnię. Gotowe. Kolejna. I ostatnia. Oj, jakoś źle się czuję. Co z twoją twarzą? Powinnaś się zobaczyć. Dobra, czas na smak płynnej czekolady. O wow, jakie to jest pyszne. Okazało się, że to nie jest zwykła czekolada, tylko truskawkowa. Lepiej jeść ją łyżką. Chociaż tutaj potrzebna jest większa. No, ta będzie idealna. Super. Daj mi chociaż spróbować. Co? Nie ma mowy, to jest moje. No dobra. Mam genialny pomysł, żeby odegrać się na tej chciwusce. Wykonam kilka zgrabnych ruchów i cytryna zamieni się w smakowitego lizaka. Gotowe. Na koniec posypię kolorową posypką. Ej, zamieńmy się. Ja dam ci tego lizaka, a ty dasz mi czekoladę. No dobra, niech będzie. Jak miło w końcu pozbyć się tej paskudnej cytryny. Co to za lizak? To nawet nie jest smaczne. Bo to cytryna! Jak ci nie wstyd. Zablokuję czekoladową fontannę. Co ty zrobiłaś? Zaraz wybuchnie! Aaaa! Dobrze, że zawsze noszę ze sobą parasolkę. Kurczę, ja jestem cała pokryta czekoladą. Niech los zdecyduje, kto pierwszy otworzy klosz. Hurra, wygrałam! I pod pokrywką jest różowa fanta z naprawdę fajną rurką w kształcie okularów. Spróbujmy, jak bardzo to jest dobre.
Co za odlot. Ojej, daj mi chociaż wziąć łyka, proszę. Nie ma mowy. Co? Dlaczego ty dostajesz pyszną fantę, a ja dostaję tego potwora? Co za koszmar. Może jednak nie jest tak źle. Może ten krab pomoże mi ukraść trochę fanty temu nienasyconemu łakomczuchowi. Dziwne, gdzie jest fanta? Dlaczego nie płynie? Co? Jak śmiesz? Wypiłaś moją fantę! To oburzające. Teraz musisz zjeść tego obrzydliwego kraba.
Okay. Hmm.
Może nie będzie taki obrzydliwy. Aj, to boli! Odczep się ode mnie szybko! Mój biedny nos! Aj, zobacz, jak to wygląda! Teraz wyglądasz jak klaun. Chyba wiem, co mi pomoże. Żeby unieszkodliwić tego kraba, muszę go po prostu ugotować. Teraz ten challenge zamieni się w kulinarne wyzwanie. Stawiam garnek na kuchence i kładę do niego kraba. Gotowe. Teraz chwileczkę czekamy. I można go wyciągać. Spójrz, jaki jest czerwony. To znaczy, że jest jadalny. Spróbujmy. Nie tylko jadalny, jest bardzo smaczny. Nie mam nic przeciwko zjedzeniu takiego kraba.
Oh my god.
Jest naprawdę smaczny.
Okay.
Mogę pierwsza otworzyć klosz? No dobra. Wow, cały automat pełen różowych gum do żucia. To dopiero szczęście. Ale jak dostać gumę w swoje ręce? Trzeba włożyć tam monetę. A, tak. Monetę? Mam ze sobą tylko jakieś śmieci. Nie szkodzi. Mogę się dobrać do tych gum bez monety. Są takie apetyczne. No dalej, wychodźcie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Ojej, też mam szczęście. Dostałam ogromnego lizaka. Tyle, że wcale nie jest słodki. To plastik? Ciekawe, co jest w środku. Wow, tu jest cała masa lizaków. I wszystkie są moje. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań.
What? Hmm. Oh my god.
Tylko spójrz na te pyszności. A co najlepsze, mogę to wszystko zjeść bez żadnych monet.
Rewelacja. Chcę zjeść te wszystkie czupa-czupsy naraz.
What's the matter with you?
Ojej! Przesadziłam. Jak je wyciągnąć? No, dalej! No wreszcie. Teraz mam usta pełne czupa-czupsów. O czymś takim nie mogłam nawet marzyć. Muszę to tylko przełknąć. Gotowe. Dziwne, co to jest? Dlaczego te monety miałyby leżeć pod lizakami? Może one są dla mnie, a raczej dla maszynki z gumami.
Okay.
Zgadzam się na oddanie monet, ale będziesz musiała podzielić się ze mną gumą. No dobra. Na pewno ją wykiwam. W końcu mam monety. Więc nareszcie spróbuję moich gum. Tak długo na to czekałam. Jakie to jest pyszne. Wow, ile tu jest gum do żucia. Co za różnica, i tak są moje. Co? A co z naszą umową?
Sorry.
Kłamczucha. Przestań bełkotać. Lepiej spójrz na balona, którego zaraz nadmucham. Oj, jest naprawdę duży. Myślę, że fajnie będzie, gdy przebiję go patyczkiem. A masz! Ej! Jestem teraz cała pokryta gumą. To straszne!